Widzieliście już urodzinowe wydanie Komputer Świata? Z okazji 15-lecia przygotowaliśmy dla Was masę super prezentów i bonusów. W najnowszym urodzinowym wydaniu miesięcznika Komputer Świat znajdziecie 4 pełne wersje programów, 2 super pakiety, 100 stron ekstra dostępne w aplikacji Komputer Świat Plus, wielki konkurs urodzinowy oraz najważniejszą płytę roku. Nowa płyta ratunkowa 2014 uratuje spisane na straty dane, usunie błędy z Windows, pozbędzie się szkodliwego oprogramowania, a w najpoważniejszych przypadkach pomoże stworzyć awaryjne środowisko do pracy. W urodzinowym wydaniu znajdziecie też dostępny w KŚ Plus dodatek specjalny – komputery w samochodach. Nowoczesne technologie są wszędzie, a producenci samochodów też chcą być na czasie. Nowe modele samochodów nie mogą się już obyć bez zaawansowanych technologii. Samochód musi być smart i connected. A jak to wygląda w praktyce? Tego dowiecie się z lektury specjalnego dodatku tego numeru. By uczcić 15-lecie ukazywania się magazynu na polskim rynku, redakcja specjalnie dla Was przygotowała 15 najlepszych poradników opublikowanych wcześniej na łamach Komputer Świata. Wszystkie poradniki w formie plików PDF znajdziecie w strefie bonus tego wydania w aplikacji KŚ+. Dołączone są one także jako dodatkowe strony na końcu e-wydania tego numeru. Praca nad urodzinowym wydaniem Komputer Świata poruszyła naszą wyobraźnię, dlatego postanowiliśmy przenieść się w czasie do 2028 roku. Jak będzie wyglądał 7 października 2028? Otwórzcie najnowszy numer Komputer Świata na 87 stronie i poznajcie najciekawsze wizje przyszłości. Na koniec zapraszam Was do udziału w urodzinowym konkursie, który znajdziecie w najnowszym, październikowym wydaniu Komputer Świata oraz na stronie www.komputerświat.pl.